Tak ogólnie to trochę ćpasz. Dobra, może nie trochę, po prostu ćpasz. Ogarnąłeś też zajebistą skrytkę na narkotyki. Czerwona, pusta tabakierka po Red Bullu. Nikt ci przecież nie będzie grzebał w tabakierce. Kitrasz tam dosłownie wszystko i zawsze masz ją przy sobie. Kruszysz kryształki na proch i chowasz do tabakierki. Jesteś po prostu prawdziwym geniuszem. Każdy dzień, kiedy kończysz lekcję, wcześniej odwiedzasz dom starców na drugim końcu miasta. Specjalnie bierzesz po szkole busa i jedziesz tam, by zobaczyć swojego dziadka. Dziadziuś poczciwy staruszek zawsze przy tobie był, praktycznie to on ciebie wychował. Kochasz go naprawdę bardzo mocno. Niestety twoi rodzice mają jakiegoś pierdolca o niego. Nie pozwolili mu mieszkać z wami po śmierci babci, kiedy został sam, więc wysłali go do domu starców. Dzisiaj miałeś wyjątkowo sześć lekcji. Bierzesz busa i jedziesz odwiedzić dziadka. Jesteś już w tym domu starców z panią recepcjonistką na ty. O, Anon, miło, że tak dbasz o swojego dziadka. Wpisujesz się na listę odwiedzających i idziesz schodami na górę do pokoju dziadka. Zastajesz go zapatrzonego w pochmurne niebo za oknem. Cześć, dziadzia! Dziadek odkleja nos od szyby i podjeżdża do ciebie wózkiem. Bardzo dużo w życiu przeżył. Niestety nie miał w nim dużo powodów do radości. Niczego bardziej nienawidził robić niż mówić o swojej przeszłości. Mimo to tobie zawsze o niej opowiadał. Za każdym razem ze łzami w oczach, ale jednak mówił o swoich przeżyciach. Specjalnie dla ciebie i tylko dla ciebie. Zawsze próbował swoje szare wspomnienia opowiadać jak najbarwniej. Hej, wnusiu, jak tam w szkole było? Schylasz się, żeby go przytulić na tym jego wózku. Dobrze, dziadzia, bardzo dobrze. Ale nie dobruj mi tutaj, wnuczek, tylko opowiadaj. Streszczasz mu swój dzień, mówisz o kolegach, szkole, rodzicach. Śmiejecie się razem, dyskutujecie na różne tematy, pijąc przy tym herbatę z mlekiem. To chyba jedyna taka herbata na świecie. Nie jest jakaś tam pyszna, dziadziuś zawsze ją zalewał wodą ze swojego perelowskiego czajniczka. Takiego elektrycznego badziewia, które nadawało herbacie metalicznego smaku. Nagle dziadzia spojrzał badawczym spojrzeniem na ciebie. Potem spojrzał na podłogę. Podążyłeś za jego wzrokiem. Na podłodze leżała twoja tabakierka. Wypadła ci pewnie z kieszeni, jak się pochylałeś nad dziadkiem, żeby go przytulić. Dziadzia, słuchaj, to nie... Przede mną nie musisz się tłumaczyć, wnuczek. Powiedział to bardzo łagodnym głosem. Kiedyś sam wciągałem tabakę. Pamiętam jeszcze nawet smak takiej jednej. Chyba nazywała się Wirgińska, czy jakoś tak. Nie, po prostu dziadzia, ja to tylko koledze trzymam. Trochę ciebie boli sumienie, że okłamujesz dziadka, ale niczego się tak nie boisz jak tego, żeby dziadek widział ciebie jako ćpuna. Pokaż mi ta tabakę, wnusiu. Niechętnie podajesz ją swojemu dziadziusiowi, obraca ją w rękach, czyta etykietkę, otwiera ją, wysypuje trochę na stół. Ciekawe, czy jest taka sama jak te, co kiedyś się produkowali. Dziadku, nie wolno ci! Cały w nerwach doskakujesz do stolika, na którym leży biały proszek i strzepujesz go na ziemię. Dziadek patrzy na ciebie podejrzliwie. Wnusiu, chcesz może o czymś powiedzieć dziadkowi?
Nie, nic, tylko, tylko nie wolno tobie, jesteś już trochę stary, masz problemy ze zdrowiem. Ale z ciebie jebany tchórz. Twój dziadek zawsze był upartą osobą.
Ja, stary, wnuczuś, ja jestem w pełni sił.
Nie, dziadziu, przecież ci nie wolno.
Zobaczysz, że mi nic nie będzie, jeszcze długo pożyję, się będziesz ze mną musiał jeszcze trochę pomęczyć.
Obdarowuje ciebie wspaniałym uśmiechem, rzuca ci na pewne siebie spojrzenie i sypie na stół trochę białego prochu. Łza spływa ci po policzku. Dziadek czule patrzy na ciebie.
Wnuczku, nie ma się czego bać. Obiecuję, że nic mi nie będzie, a robię to, co robię, tylko dlatego, żeby ci to udowodnić.
Zakrywasz twarz rękoma. Kurwa, no powiedz coś, pierdolony tchórzu! Czas na chwilę zamiera. Dokładnie wiesz, co się stanie, jak wykrzykniesz, że to nie jest tabaka. Dziadek i tak będzie ciebie kochać, ale stracisz w jego oczach wszystko, co on w tobie widział. Ale będzie żył, przecież jeszcze będzie żył. Będziesz go odwiedzać tak jak zawsze. Dobrze wiesz, że tak będzie. Jednak milczysz. Nie masz wystarczająco odwagi, by cokolwiek powiedzieć. Jesteś tylko jebanym tchórzem. Słyszysz, jak dziadek rzuca pod nosem.
Co to diabelstwo jakieś takie białe?
Płaczesz. Płaczesz jak dziecko. Zabierasz ręce z twarzy i widzisz uśmiechniętego dziadzia na wózku. Na stole nie ma śladu po białym proszku.
Widzisz, było się czego bać.
Ty i tak dalej płaczesz, nie możesz tego pohamować.
Chodź tu, wnusiu, do dziadka.
Posłusznie podchodzisz do swojego dziadziusia, on ciebie przytula bardzo mocno. Przyciska twoją głowę do swojej piersi, słyszysz bicie jego serca.
Spokojnie, wnusiu, od jakiejś tam tabaki przecież nie zginę. <laughs>
Płaczesz tak w jego uścisku kilka dobrych minut.
Wiesz co, wnuczuś, jakoś dziwnie się czuję.
Ryczysz już na całego, nagle staje się to, co wiesz, że miało się stać. Przykładasz ucho do jego piersi, ale nic nie słyszysz. Serce stanęło. Wybiegasz na korytarz, wołasz o pomoc. Przybiega pani od recepcji, po niej wbiegają do pokoju pielęgniarki. Próbują go reanimować. Patrzysz na to wszystko ciągle płacząc. Nagle pielęgniarki kręcą głowami i odchodzą od niego. Słyszysz od nich tylko: to wszystko, co mogliśmy zrobić, proszę pana. Cały czas masz ten widok przed oczami. Od tego zdarzenia minął tydzień, dzisiaj jest pogrzeb dziadka. Ty cały czas ryczysz i nie możesz się pozbierać. W ręku zaciskasz czerwoną tabakierkę. Wiesz, że to już koniec. Nigdy więcej w swoim życiu nie usłyszysz jego rezolutnego Nigdy więcej nie poczujesz jego ręki ocierającej ci łzy z policzków.
Wnusiu!
Nigdy więcej nie napijesz się herbatki zalanej wodą z P R L-owskiego czajniczka. Wszystko przepadło. Straciłeś nie tylko swojego najukochańszego dziadzia. Straciłeś też jedyne, co ci zostało. Jedyne, dzięki czemu czułeś, że kimś jednak jesteś. Straciłeś szacunek do samego siebie.